Na Stamford Bridge niesamowita atmosfera. Fantastycznie reagują kibice. Myślę, że tak będzie podczas dzisiejszego spotkania. Witamy Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
Can you please welcome our visitors Arsenal and Chelsea?
Mecze Chelsea z Arsenalem stały się w ostatnich latach nową, ważniejszą kategorią derbowych spotkań, zastępując tradycyjne derby zachodniego Londynu.
And Chelsea line up today. Number thirteen, Thibaut Courtois. Number two, Branislav Ivanovic.
W długiej historii tych meczów częściej wygrywał Arsenal.
Number twenty-four, Gary Cahill. Number twenty-six, John Terry. Number twenty-eight, Azpilicueta.
Wielu wspaniałych piłkarzy dzisiaj na boisku.
Number seven, N'Golo Kante.
Na szczególną uwagę zasługuje dwóch z nich.
Number four, Cesc Fabregas.
Diego Costa zagra przeciwko Alexisowi Sanchezowi.
Number twenty-two, Willian.
Czego możemy oczekiwać po ich występie?
Number ten, Eden Hazard.
No więc Diego Costa jest obdarzony wielką siłą, wyraźnie góruje pod tym względem nad wieloma innymi zawodnikami i doskonale wie, jak to wykorzystać na boisku.
Number twenty-three, Michy Batshuayi. And number nineteen, Diego Costa.
Ale za to Alexis Sanchez jest szybki jak wiatr i ma niezwykłe przyspieszenie. Nieraz już obrońcy orientowali się po nie w czasie, a raczej po odgwizdaniu gola, że jednak nie dopilnowali go tak, jak powinni. Szykuje się świetne spotkanie.
Realizator prezentuje nam teraz dzisiejsze ustawienie Chelsea. Trener postawił na dość bezpieczne cztery cztery dwa. Czym się charakteryzuje to ustawienie?
Jest elastyczne i pozwala wpłynąć na każdy sektor boiska, a obrońcy mają dobrą asekurację ze strony pomocników. Piętą achillesową mogą być kontrataki po skrzydłach.
The referee for today's game is Graham Scott.
A teraz na naszych ekranach ustawienie Arsenalu.
Thank you, Stamford Bridge. Enjoy the game.
Drużyna zagra ofensywnym wariantem systemu cztery pięć jeden, więc chyba nie będzie problemu z rozgrywaniem piłki.
Bardzo popularne ustawienie, które pozwala zdobyć przewagę w środku pola. Pomocnicy aktywnie włączają się do akcji i pomagają napastnikowi. Zobaczymy, czy to wsparcie będzie dziś wystarczające.
I Chelsea rozpoczyna nam to spotkanie. Kante odegrał ponownie piłkę. Blisko pole karne, może strzelać. Batshuayi. Hazard. Ładnie posłał prostopadle do przodu. Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii. A teraz Cahill. Przeciwnik Arsenalu prezentuje się równie mocno, co klub z The Emirates.
Oba zespoły to najwyższy światowy poziom.
Czy będą prowadzili? Tak, mamy bramkę, proszę Państwa. Dla takich chwil ogląda się mecze. Zaczynają z wysokiego C. Jeden strzał, jeden gol.
Dziewiąta minuta i jest pierwsza bramka.
Goal for Chelsea, number twenty-two, Willian.
Xhaka. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Sanchez. Świetna interpretacja arbitra. Zastosował tutaj przywilej korzyści cały czas przy piłce Chelsea. Dobra pozycja do oddania strzału. Diego Costa strzela. Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. Hector Bellerin. Giroud. Özil. Akcja skrzydłem. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Atak Chelsea. Na dobro strzelał Diego Costa, piłka w bramce.
Ależ błysnął klasą napastnik reprezentacji Hiszpanii.
No, dwa do zera. Ofensywna gra popłaca.
Goal for Chelsea, number nineteen, Diego Costa.
Xhaka. Özil. Santi Cazorla. No, może być groźnie. Świetne, prostopadłe podanie. Dobre podanie Arsenalu. Santi Cazorla. I piłka po strzale leci obok bramki.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki. Może następnym razem będzie lepiej.
Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Santi Cazorla. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Fabregas. Willian. No, z tego miejsca można strzelać. Arsenal przejmuje piłkę. Giroud. Santi Cazorla.
Wygrany ten pojedynek jeden na jeden. I piłka przejęta przez Terrego. Santi Cazorla. Próbował, ale nie udało się. Batshuayi. Hazard. Blisko pole karne. Batshuayi! Nie ma gola. Za moment Chelsea rzut rożnego. Sanchez.
Fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes added time.
Laurent Koscielny. Nacho Monreal. Arsenal wyprowadza atak. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Koniec pierwszej części spotkania jest dwa zero. Rozpoczęła się druga połowa meczu. Özil. Giroud. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres. Może tym Xhaka! Świetnie, brawa dla bramkarza. Willian. Chelsea naciera. Wrzutka do Hazarda. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Spójrzmy, jak wykorzystają ten aut blisko pola karnego. Willian. Dobre przejęcie na skrzydle. Xhaka. Alexis Sanchez. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? No, zastanawia się, czy nie strzelać. Diego Costa. piętnaście minut drugiej połowy już za nami. Blisko już do bramki. Pięknie dograł. Może stąd strzelać. Gol! Rewelacyjnie to zrobili. Kibice szaleją.
Fantastycznie wypracowana sytuacja, wyjście sam na sam z bramkarzem i przepiękny gol.
Fantastycznie się go dzisiaj ogląda. Już drugi raz wpisuje się na listę strzelców.
Dla zespołu, który prowadzi, wygląda to przyjemnie.
Goal for Chelsea, number twenty-two, Willian.
Jest trzy do zera. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Blisko pole karne, może strzelać. No, będzie gol! Hazard! Świetnie interweniuje. Będą mieli szansę, bowiem będą wykonywali rzut rożny. Może być groźnie. Batshuayi! Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili. Ależ piękne rozegranie i śliczny strzał. Brawo. Ależ piękna akcja, perfekcyjne dośrodkowanie. Jak widzimy, piłka ląduje w siatce.
Tego po prostu nie dało się zmarnować.
Co za główka, kapitalna bramka. Znalazł się w idealnym miejscu.
Wielokrotnie powtarzałem, piłkarz też musi pracować głową.
Goal for Chelsea, number twenty-three, Michy Batshuayi.
Jest cztery do zera, obrona kompletnie rozmontowana. Zapowiada się w tym meczu na pogrom. Już blisko pola karnego. Ładnie grają, taka klepka w języku piłkarskim. No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
Oddaje strzał. No i strzał poszybował w trybuny.
Substitution for Arsenal, coming off the pitch, number twenty-nine, Granit Xhaka, to be replaced by number ten,
Technicznie był całkiem niezły, gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Arsenal wyprowadza atak.
Wilson.
Sądziliśmy, że będzie to wyrównane widowisko, mamy egzekucję.
Inaczej nie da się tego określić, skoro jedna drużyna gra znacznie poniżej oczekiwań.
Santi Cazorla. I teraz Chelsea przejmuje piłkę. Chelsea Londyn jest drużyną zdecydowanie lepszą od przeciwnika, chociaż na początku nic na to nie wskazywało. Uderza Diego Costa. Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców. Uderzał sprytnie, nisko posłał piłkę w stronę bramki i nie pozostawił bramkarzowi wiele do powiedzenia. Ależ on dzisiaj jest skuteczny, trafia do bramki już drugi raz.
Niby umieszczenie piłki w siatce z tak bliska to nic trudnego, ale najpierw trzeba się tam z piłką znaleźć. Potrzebny jest instynkt strzelca.
W tej chwili wynik na tablicy to pięć do zera.
Goal for Chelsea, number nineteen, Diego.
Rzadko oglądamy tak wyraźną przewagę jednej z drużyn. Özil. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Ostatnie sześć minut meczu właśnie się rozpoczęło. Ramsey. No, już blisko pole karne. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Batshuayi.
Stamford Bridge, show your appreciation for today's man of the match. Number nineteen, Diego Costa.
Będzie strzelał? Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Zdecydował się na strzał. Strzał, ale zablokowany. Ryzykowna, ale udana interwencja. Koniec spotkania. Uzasadniona radość Chelsea. Zwycięstwo tej